Dzień dobry, dzisiaj przygotujemy kolejną pracę plastyczną. Będziemy do tego potrzebowali żółtej farby, czarnego markera, wacika higienicznego, kleju oraz wcześniej wyciętych kurzych czerwonych łapek oraz dzióbka. Zaczynamy od pokrycia naszego wacika żółtą farbą. Możemy nałożyć o tutaj farbę pędzelkiem, ewentualnie zrobić tak jak ja, czyli wylać troszeczkę na wacik i rozprowadzić. Następnie odbijamy nasz wacik i tworzymy ciało naszego kurczaczka. Dorysowujemy mu oczy. Możemy też poczekać, aż farba nam wyschnie, jeżeli chcemy, żeby oczy były... No właśnie. Tutaj niestety farba jeszcze jest zbyt wilgotna, żeby dorysować te oczy, ale potem jak farba nam wyschnie, możemy je spokojnie narysować. Następnie przyklejamy nasz dzióbek. Będzie taki troszeczkę uchylony. I przyklejamy nasze nóżki. Oj, oj. I nasza praca plastyczna jest gotowa.